Analizy Live dzisiaj w wyjątkowym miejscu, w wyjątkowej sytuacji, dlatego że o 10:00 startuje piąte Forum Inwestycji Osobistych online i o tym będziemy mówić dzisiaj. Przede wszystkim, znaczy chcemy Was zaprosić, kto się jeszcze nie zarejestrował, to niech się rejestruje. Już mamy ponad 2000 osób, które się zarejestrowały, to naprawdę jak na takie konferencje, teraz to chyba całkiem sporo, bo przecież już nie jesteśmy w czasach lockdownu, kiedy wszystko odbywało się w takich warunkach. Tak, wszystko działa, jesteśmy, bo ja troszeczkę w polowych warunkach, tu jest dużo kamer, dużo sprzętu, ale akurat on czeka na forum, na konferencję, na Forum Inwestycji Osobistych. Rafał Bogusławski, Robert Stanilewicz, mówimy o inwestowaniu, gospodarce, rynkach finansowych, o świecie czasu, o polityce, ale niechętnie, ale czasami ona nie daje nam wyboru i zmusza nas do tego, żeby o niej coś powiedzieć.
Dzień dobry. Polityce, ale niechętnie.
To startujemy. Zapraszamy na Forum Inwestycji Osobistych. Zapraszamy, żebyście do nas zajrzeli o godzinie 10. Będzie i o finansach domowych, i o obraz gospodarki i rynków w danych, i o funduszach dłużnych, jakie są perspektywy, i o poszukiwaniu hossy 2024 może, czyli generalnie o rynku akcji i o inwestowaniu w czasach multikryzysu, czy polikryzysu, bo rzeczywiście z czymś takim mamy do czynienia w ciągu tych ostatnich 3 lat. No, jeszcze dużo innych tematów i w tych wielu miejscach będzie też możliwość kontaktu z ekspertami, którzy będą uczestniczyć w debatach za pomocą adresu do zadawania pytań. Te pytania, oczywiście część z nich pewnie będziemy próbować przekazywać tym, którzy tutaj z nami będą na miejscu tutaj w studiu, gdzie odbędzie się piąte Forum Inwestycji Osobistych. No ale najpierw poopowiadajmy troszeczkę o tym, co się tak generalnie dzieje na rynkach, bo trochę się dzieje, chociaż właściwie, że tak myślę, trochę się dzieje, było posiedzenie RPP. Czy to jeszcze kogoś interesuje, że było posiedzenie RPP? To teraz jest po płaskowyżu, tak, jak rozumiem, i właściwie wiemy, że nic się nie wydarzy ze stopami procentowymi w Polsce. Ale Rafał, ale ja od razu wjechałem z tym RPP, powiedz generalnie, jak jest na rynkach, bo też wiele osób czeka na takie bieżące informacje o tym, co się dzieje na rynkach w tym momencie.
Na rynkach to powinienem zacząć głosem Krystyny Czubówny, że jeszcze w środę inwestorzy w Stanach Zjednoczonych niczym stado kuropatw chcieli wybierać co lepsze kąski, natomiast wczoraj niestety 4 jastrzębie z gniazda zwanego Komitetem Otwartego Rynku ruszyły do, co prawda werbalnego, ale jednak ataku i wszystkie te kuropatwy spłoszone zaczęły uciekać. I to jest coś, co można przedstawić na wykresie, tak, Nasdaqa, najlepiej to widać. To jest za rok wykres, ale ostatnie 2 dni. 1,9 do góry w środę, 1,6 do dołu wczoraj. I absolutnie te ruchy nie mają żadnego znaczenia. Znaczy z punktu widzenia trendów, z punktu widzenia tego, co się dzieje na rynku, to po prostu były wywołane najpierw interpretacją dość luźnej rozmowy Powella, tak, to Spotkanie bardzo towarzyskie i generalnie rynek sobie wybrał to, co inwestorzy wybrali to, co chcieli. Natomiast wczoraj czterech przedstawicieli Fedu, jak jeden mąż, tylko w różnym czasie, zaczęli przedstawiać argumenty za tym, że jednak stopy procentowe pozostaną na dłużej. Przy okazji jeszcze się pojawiają coraz częściej informacje o tym, że są analitycy i są inwestorzy, którzy zakładają, że do września będzie 6% stopa podstawowa referencyjna w Stanach Zjednoczonych. I jeden z inwestorów na opcjach postawił nawet 18 milionów dolarów na to, że taki poziom stóp procentowych będzie. Jeżeli to się wydarzy, to on zarobi 130 kilka milionów. Więc to jest, naprawdę sytuacja jest bardzo ciekawa i dlatego, dlaczego ten rynek amerykański, bo tak naprawdę rynek amerykański zadecyduje w największym stopniu i rynek długu, i rynek akcji w największym stopniu o tym, co się będzie działo na innych rynkach. Oczywiście w tle jest dolar. To jest coś, co będzie ustawiało rynki w najbliższych tygodniach. Jeżeli patrzę na inne rynki, no to warto zwrócić uwagę na złotego. Po bardzo silnych dwóch w zasadzie dniach osłabienia złotego, czyli umocnienia dolara, mamy teraz lekkie odreagowanie. Jesteśmy powyżej poziomu 4,40. Tutaj nadal sytuacja jest bardziej uzależniona od tego, co się będzie działo w Stanach Zjednoczonych, z dolarem przede wszystkim, ale też jakie będą kolejne informacje na temat polityki Fedu. W przyszłym tygodniu, 14, dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych i oczekiwania są takie, że ta inflacja nie spadła. Znaczy miesiąc do miesiąca wzrosła i prawdopodobnie nie spadła, albo miesiąc do miesiąca, albo rok do roku minimalnie wzrosła. Nie wiem, jak rynki to przyjmą, bo coraz większe oczekiwania są jednak, że ten proces dezinflacyjny, przepraszam, będzie trochę szybszy. Więc jeżeli ta inflacja okazałoby się, że faktycznie nie spadła, to może być tak, że jednak będzie kolejny argument za tym, żeby dolar się ponownie umocnił. Warto obserwować dolara, warto obserwować też, co się dzieje na obligacjach. To jest ETF, który inwestuje w obligacje rynków wschodzących, przede wszystkim dolarowe. Widać, że od początku lutego tutaj popsuł się trochę sentyment. Pytanie, czy to jest zapowiedź większej korekty. Znowu to zależy od dolara w dużym stopniu. Dolar mocniejszy to niestety tutaj też będzie pogłębienie tej korekty. To jest zły prognostyk wtedy dla naszych obligacji. Kolejny ETF to są obligacje high yieldowe amerykańskie. To jest jedna z rzeczy, która mnie trochę niepokoi, jak patrzę na rynek amerykański w krótkim terminie, bo pomimo tego, że rynek akcji rośnie, to ten ETF, tutaj to jest rzeczywisty portfel, więc tak naprawdę jeżeli to rośnie, to znaczy, że te rentowności chociaż trochę pospadały i mamy już od początku lutego też pogorszenie sentymentu, jesteśmy w zasadzie na tych samych poziomach, gdzie byliśmy w połowie stycznia. Jeżeli obligacje high yieldowe nie idą w tym samym kierunku, nie rosną podobnie jak akcje, to jest pewien sygnał, że można się trochę niepokoić trwałością tego trendu, zwłaszcza że rosną przede wszystkim spółki, które były najmocniej przecenione, jeżeli mówimy o Nasdaqu. I ropa naftowa po trzech, w zasadzie czterech sesjach wzrostowych jesteśmy w okolicach 78 dolarów, jeżeli patrzymy na ropę teksańską.
Pytanie, czy to jest początek silniejszego ruchu. Rynek jest podzielony w opiniach. Niektórzy już zakładają, że tak, bo Chiny będą miały silniejszy wzrost gospodarczy, natomiast na razie jesteśmy na takich poziomach, że jeszcze nic nie jest przesądzone. Jeżeli ropa poszłaby kolejne sesje w górę, no, nawet nie sesje kolejne, tylko w perspektywie kilku tygodni, pokonałaby te szczyty ostatnie, to zakładam, że przy tym scenariuszu, w którym otwiera się rynek chiński, gospodarka chińska, to mamy dość szybki ruch w mojej ocenie przynajmniej do 10-5 dolarów. To byłby sygnał znowu niekorzystny dla rynku obligacji na całym świecie. Więc bardzo szybko taki przegląd rynkowy, jeżeli chodzi o wykresy, to wydaje mi się, że to są rzeczy najważniejsze z punktu widzenia tego, co się wydarzyło w ostatnich dwóch dniach, co może mieć przełożenie na najbliższe dni, ale podkreślam, jeżeli chodzi o rynek akcji amerykański, to te ruchy były dość przypadkowe w ostatnich dwóch dniach, czyli i wzrosty, i spadki duże, natomiast wywołane komentarzami, wywołane interpretacją wypowiedzi w zasadzie polityków, tak, bo w tej chwili członkowie Fedu to są politycy tak samo jak politycy rządowi. To w skrócie na temat tego, co się działo na rynkach.
No RPP, coś o stopach procentowych w Polsce? Czy coś się zmieniło? Czy to nastawienie, że już koniec podwyżek to chyba definitywnie, tak?
Nie, no,
Bo nawet gdyby, jeśli ta inflacja pokaże wyższe odczyty, no to już jesteśmy przekonani, że tutaj ta Rada stóp nie podniesie. No tak, ale teraz czekanie na obniżki stóp jeszcze w tym roku?
znaczy ja myślę, że ta decyzja była bardzo spodziewana i tam nie ma raczej specjalnie żadnych zaskakujących wniosków po tej decyzji. Zresztą ta decyzja była dość szybko podjęta, więc widać było, że tam niespecjalnie jakaś wielka dyskusja trwała na temat tego, co Rada ma zrobić. Więc ja nie spodziewam się, żeby Rada w najbliższym czasie jakikolwiek ruch wykonała, w związku z tym, że spodziewam się, że inflacja będzie spadała znacznie wolniej niż spodziewa się tego Rada Polityki Pieniężnej, no to zakładam, że po prostu nie będzie ani podwyżek, ani obniżek. Nie sądzę, żeby po wczorajszej decyzji, żeby cokolwiek się zmieniło, jeżeli chodzi o nastawienie Rady, moje też nie. Znaczy zakładam, że po prostu od maja mamy ponownie na świecie wzrost inflacji, kwietnia albo maja, który będzie wynikał z tego, że przestanie działać część efektów bazy i zaczniemy znowu martwić się o to, że rosną ceny surowców energetycznych. To jest taki dla mnie bazowy scenariusz. To może jeszcze zamiast o Radzie, to jeszcze można wspomnieć o tym, co się na świecie dzieje, bo tutaj zacząłem mówić o tym, że amerykańskie spółki rosną przede wszystkim te w Nasdaqu, które bardzo mocno były przecenione.
Tak. Mhm. Który...
To znaczy te, które
Nie zarabiają pieniędzy, a rosną, tak?
bardzo...
Nie zarabiają pieniędzy, a rosną.
Tak. Znaczy, w ogóle rynki nie koncentrują się na tych największych spółkach, a bardziej koncentrują się na tych, znaczy interesują się tymi dużymi spółkami, natomiast jeżeli patrzymy na to, które spółki urosły, no to oczywiście jest w Bloombergu artykuł, że Junk Rally, czyli no praktycznie te spółki właśnie, które jakby ich wzrosty z wynikami nie mają wiele wspólnego. I to też jest jakiś sygnał ostrzegawczy. To nie znaczy, że rynek nie może kontynuować wzrostów, znaczy to rynek może zrobić co chce, natomiast to są takie pewne sygnały ostrzegawcze, żeby na pewno w tej chwili nie angażować się all in i zakładać, że już tylko wzrosty, bo ja zakładam, że będzie nerwowo jeszcze, natomiast według mnie trochę większe szanse są na to, żeby trend wzrostowy się utrzymał. Jest jeszcze jeden temat, o którym bym wspomniał, czyli banki centralne, ale tym razem to pan Kuroda, tak, opuszcza stanowisko dowodzenia, zostawiając Bank Japonii naprawdę no, w sytuacji, w której widać, że tracą kontrolę nad krzywą rentowności, czyli po prostu dziesięcioletnie obligacje to jeszcze nad tym panują, ale już nie panują nad 30-letnimi. W zasadzie reszta krzywej też już są problemy. Oni mają w porównaniu w ogóle z Fedem, to oni mają 4 razy większą sumę bilansową w porównaniu do PKB.
Tylko wejdę ci w słowo, to teraz w takim razie króciutko powiedz, o co chodzi, bo jak ktoś tego słucha, to może odnieść wrażenie, że bank centralny jest od tego, żeby kontrolować krzywą rentowności. A co to w ogóle, kurde, jest ta jakaś tam krzywa? I dlaczego bank centralny kontroluje? Czy każdy bank centralny kontroluje? Czy to jest cel banku centralnego?
Znaczy kiedyś to w ogóle było nie do pomyślenia, że banki centralne będą kupowały w takich ilościach obligacje, żeby utrzymywać rentowności obligacji, określonych obligacji na określonym poziomie rentowności.
Nie.
Czyli krzywa
No właśnie, utrzymywać rentowność obligacji, określonych obligacji na określonym poziomie, tak? To o to chodzi w kontroli krzywej rentowności.
Tak. I najczęściej jest tak, że banki centralne próbują kontrolować większość krzywej rentowności, czyli na przykład obligacje jednoroczne rentowności, trzyletnie, pięcioletnie, siedmio, dziesięcio, 20, 30, jeżeli takie obligacje są. Bank Japonii chciał kontrolować przede wszystkim dziesięcioletnie obligacje, no bo większość inwestorów, jeżeli mówi o długoterminowych obligacjach, najczęściej patrzy na to dziesięcioletnie. Efekt jest taki, że kupowali tych obligacji, praktycznie kupili połowę rynku obligacji i niektórych <laughs> obligacji mają więcej niż zostały wyemitowane. To znaczy to oczywiście wynika z tego, że oni te obligacje sprzedali, a potem banki albo inwestorzy sprzedali im ponownie. Znaczy, przepraszam, pożyczyli, tak? Bank centralny pożyczył te obligacje w celu utrzymania płynności na rynku, a inwestorzy im sprzedali je ponownie. I w ten sposób tam są serie obligacji, gdzie oni mają 114% wyemitowanych obligacji. To oczywiście są zabiegi księgowe, więc to nie przybyło tych obligacji, ale to pokazuje, co ten bank zrobił.
Mhm.
I teraz jest sytuacja, w której inflacja doszła już do 4%, a równocześnie Bank Japonii kontroluje praktycznie no, większość rynku obligacji, z tym, że jeżeli rentowności zaczną rosnąć dalej, to bank centralny w tej chwili będzie miał problem z tym, żeby utrzymać te rentowności na takim poziomie, jakim by chciał, no bo zdecydowanie inflacja jest powyżej poziomów, na których oni utrzymują Dziesięcioletnie obligacje rentowności chcieli utrzymać na poziomie wcześniej 0,25 maksymalnie, żeby do tego poziomu mogły rosnąć. Miesiąc temu, już prawie 2 miesiące temu zmienili na 0,5. I widać po tym, że presja jest duża, bo od razu rynek się przesunął w stronę tego 0,5, jeżeli chodzi o rentowności, to znaczy ceny spadły. Bank centralny już nie może za bardzo w tej chwili kupować tych obligacji ze względu na to, że musi zmienić politykę, znaczy musi zmienić, wymyślić coś, co sprawi, że wyjdą z tej sytuacji, bo to jest impas. Tak naprawdę ten rynek japońskich obligacji jest tak zdegenerowany przez tę interwencję, że w zasadzie no, trudno mówić o jakimkolwiek wyznaczaniu takich sensownych poziomów rentowności i odzwierciedlenia tutaj poziomów inflacji czy ryzyka inwestowania w tym kraju. Więc w najbliższych miesiącach zakładam, że będziemy słyszeli dość dużo, jeżeli chodzi o zmiany w polityce Banku Japonii. Też zakładam, że będzie dość dużo, jeżeli informacji na temat tego, co się z jenem dzieje, bo to będzie miało przełożenie na jena. Więc warto mieć to na uwadze, to jest jeden z obszarów, gdzie może się ujawnić to, że jednak banki centralne delikatnie przesadziły z interwencjami, zwłaszcza jeżeli chodzi o skup obligacji. Bank Japonii ma jeszcze również całkiem potężny portfel akcji japońskich, więc to jest w ogóle bardziej złożona historia.
59 minut i 52 sekundy do rozpoczęcia Forum Inwestycji Osobistych. Zapraszamy do rejestrowania się. Kto jeszcze tego nie zrobił, to zachęcamy. Do rejestracji są w komentarzu, do strony, przez którą jest rejestracja. Te linki znajdziecie w komentarzach. O 10:10 w opowieścią o tym, co mówią dane, to Jarosław Niedzielewski z Investors TFI przedstawi obraz gospodarczy i rynkowy w danych, a więc taki dobry background mocny. Potem będzie o długu, o funduszach dłużnych, które mają za sobą czas wielkich perturbacji, ale co teraz, czy dadzą wreszcie zarobić. Budżet domowy dla początkujących, bo i taki temat będzie, takie tematy bardzo elementarne. Grzegorz Chłopek, obecnie wiceprezes PKO TFI, a poza tym wieloletni i zarządzający, i szef wielkich instytucji finansowych, ale w tym kontekście tutaj przede wszystkim fan finansów osobistych i finansów domowych, twórca bloga, na którym pisze o tych sprawach, i budżet domowy dla początkujących to też jego własna historia, jego własna metoda ogarnięcia pewnych rzeczy. Jak inwestować w nieruchomości, też będzie takie spotkanie. Agnieszka Piesto, kanał YouTube'owy Państwo Piesto i przedsiębiorczyni wraz z mężem na rynku nieruchomości. Tomek Narkun, analityk rynku deweloperskiego, Paweł Komar, Notus Finanse, szef Notus Finanse, poprowadzi tę rozmowę Karolina Hytrek-Prosiecka, Gazeta.pl, kiedyś TVN, CNBC i Fakty TVN. Będzie o polikryzysie z Dominikiem Beckewaldem, z Fidelity będzie rozmawiał Michał Duniec, o PPK też będzie. I tutaj Rafał Bogusławski i Robert Zapotoczny, szef PFR, portal PPK, no bo przecież mamy teraz ten automatyczny zapis, gazety pełne są tytułów, gazety, media internetowe, gazety mówimy już chyba umownie raczej. Fundusze indeksowe, czy O funduszach indeksowych opowie Przemysław Sepielak z TFI PZU, jak one działają, czego się można po nich spodziewać, no i rynek akcji, czego tutaj się można spodziewać. Hossa 2024, taki tytuł prowokacyjny jest, no ale to nie oznacza, że my wieszczymy, że na pewno będzie. Porozmawiamy o tym, jakie są perspektywy dla rynku akcji. Michał Ficena z IPOPEMA TFI, Sebastian Buczek-Quercus TFI, Zbigniew Jakubowski, General Investment TFI, Mariusz Jagodziński, Argie Funds TFI, a potem na końcu jeszcze wręczenie nagród Alfy dla zarządzających, dla instytucji, dla najlepszych funduszy inwestycyjnych 2022. No dobrze, to w takim razie, skoro już tak blisko do tego startu, to Rafał teraz przypinasz wrotki i pędzisz tutaj do nas, tak? Dzisiaj ten live jest krótszy, dlatego że przed nami...
Wolę hulajnogą.
<laughs> No dobra, przypinasz hulajnogę, skoro nie chcesz wrotek i... Znaczy stajesz na hulajnodze, skoro nie chcesz wrotek i zasuwasz do nas i czekamy na ciebie i startujemy. Bez ciebie nie zaczniemy. Bez ciebie nie zaczniemy.
Och, nie.
Zapraszamy, jeżeli ktoś się zarejestrował, a nie ma linku zwrotnego, to nie ma linku do konferencji, do oglądania już, to proszę sprawdźcie tam w śmieciach, w spamie, w takich miejscach. Gdyby nie było, to piszcie na konferencję @analizy.pl. Tak, konferencja @analizy.pl, piszcie i piszcie, z jakiego maila się rejestrowaliście, bo taka sytuacja czasami się może zdarzyć, że komuś wpadnie do spamu albo ktoś nie może znaleźć, to nasi ludzie pomogą. To dziękujemy pięknie i do zobaczenia już za te 57 minut. Za 57 minut się widzimy w analizach live.
Do zobaczenia.
Dzisiaj to już wszystko.